A my to co?
No właśnie z wami poczekamy. Jakby tu jest dużo drogiego sprzętu, Denis.
Kurwa.
Ale czemu mamy czekać, Pawłowski? Z drugiej strony ochrona, jesteście gotowi czy nie?
Nie, nie, on już jest gotowy, bo widzę sygnet założył.
Ochrona, jesteście gotowi czy nie?
O, chodź.
Gdzie jest Franc?
Już sygnecik założył.
Chodź.
Franc Mordzia, wjeżdżaj tutaj.
Nie no, dostaliśmy tutaj informację, że nie ma tego dzisiaj.
Dlaczego nie ma? Jaką informację?
No dostaliśmy informację.
Jedziemy z tym. Jaką informację? Panowie, robimy face to face, a co?
No dobrze, Malik, to będzie na ciebie.
Dobra, panowie. Ja sobie tutaj, o.
Zdejmij to, zdejmij to, kurwa, no zdejmij to, taki kozak jesteś, bo założyłeś sygnet.
A co ma sygnet do tego, kurwa?
No, nie jest to specjalnie face to face, ale trzymajcie, trzymajcie, trzymajcie.
Co się boisz, kurwa, cioto, kurwa?
No.
Co, kurwa, no? Co się, kurwa, boisz?
Nie ma spania, panowie, nie ma spania. <laughs>
Kurwa, pstryknę, cioto jebana, kurwa. Co, kurwa, zobaczysz ten, to dlaczego to się będzie śmiał, kurwa? Co ja mam zrobić? Mi łapy trzymają, kurwa. Strach w twoich oczach, kurwa.
Nie przewracajcie go, Franc. Ja wiem, że ty potrafisz, ale nie przewracaj.
Denis Rozrabiaka. Wielkie brawa!
Dobra, dobra, dobra. Stop, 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 publiczność. Parę słów teraz od Alana. Mordo, dawaj coś.
Standardowo, weź tą banię, pcha się na mnie z banią, weź tą banię, to jest jego tekst.
Dobrze, Alan, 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 chodź na sekundkę jeszcze.
Denis? A ty masz mikrofon, mordzia. Jakieś parę słów od ciebie? Odnośnie tego tutaj, co się przed chwilą...
Panowie, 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 panowie.
A, tu się dalej dzieje, tu nie będzie słów.
Chill, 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 chill. Denis, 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 Denis.
Nie, nie mam nic tej kurwy do powiedzenia.
Mocne słowa, mocne słowa. Alan, pytanie do ciebie. Powiedz mi, ponieważ teraz to ty jakby, od ciebie poszła pierwsza inicjatywa, to ty odepchnąłeś rywala, co spowodowało, że
To cię nie ma nawet siły, to jest jakaś dziewczynka mała, kurwa.
Ale odepchnąłem go, żeby się na mnie nie pchał, odepchnąłem go, ja absolutnie go nie uderzyłem, odepchnąłem go po prostu i tyle. Absolutnie go nie uderzyłem. Nie chciałem w ogóle, ja nie jestem tego pokroju co on, żeby kurwa kogoś bić na face to face czy ten.
Denis mówi, żeby go nie trzymali, no.
Dawajcie jeszcze raz. Publiczność najpierw hał... Ej, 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 ej.
Dobrze, spokojnie, spokojnie, panowie!
Alan.
O, to jest właśnie pokrój, to co właśnie mówiłem, nie? To jest właśnie to.
Pojebało cię, kurwa?
Weź mikrofon.
Dobrze, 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 dobrze. Bo za chwileczkę będziemy mieli walkę Denis kontra Franz. O! Kochani, druga część drugiej konferencji, drugiej gali HighLeague jest już historią. Za chwileczkę wracamy z trzecią. Lecimy! Dymy!